Cześć, jestem Wafel, witam was znowu w Minecraft Dungeons. Dzisiaj światem zawładnął fiolet, mamy sam fioletowo-różowy ekwipunek, nawet enchanty takie są i niestety właśnie przez to nie mamy żadnego leczenia. Obrażenia tutaj są całkiem spoko, szczególnie przeciwko zaklętym, to się bardzo przyda, bo oni są mocni. Również tutaj bardzo pod uniki i odbicie, także to jest dobre, bo trzeba będzie uciekać, jak nie mamy leczenia. Impuls grawitacyjny to jest akurat coś, co mi tutaj przeszkodzi, ale przeklęta kusza jest całkiem spoko, ma wbudowane dynamo, więc dobrze będzie działać tutaj z unikami. No i grawitacja, nieskończoność, trafienie krytyczne, obrażenia, mogę więcej strzelać i jednocześnie mogę ich jakby zatrzymywać w miejscu. Gong to jest taki ciemny fiolet, ale dalej fiolet, grzybek bardziej różowy, ale dalej trochę fioletu jest. No i kołczan otchłani. Chociaż wezmę go na razie zamienię na księgę duplikacji, może jakiś chlebek będę duplikował, bo z tym życiem będzie problem. No i end! Tutaj niestety uderzenie otchłani nie będzie działać na większość mobów. Ja ogólnie chciałbym... A, okej, no tak. Ja pół życia straciłem, co? Chciałbym tu jak najwięcej pomijać tych mobków. Nie chcę za bardzo walczyć, bo zdechnę i to mocno. O, tam chłop się tepa. Ładnie, ładnie. Bum. Oj, no właśnie. Chodź tu jeszcze raz, jeszcze raz. Zaklęty obrywa mocniej. Boom, nice. Dobra, muszę chyba więcej strzelać, tak mi się wydaje. Tylko ta księga duplikacji zużywa dosyć dużo dusz, także to jest trochę nieprzyjazne. A na końcu bosik, także pozdro. Oj. Dobra, ja uciekam. No i znowu życia nie mam. <laughs> Chociaż nie, księga już się naładowała. To nie jest aż tak, że jak myślałem. Mogę też ich bić unikami w sumie. No, no strasznie daleki ten u, u, unik. Strasznie daleko unikam. A tu jest mało miejsca. I co, znowu się tu zrespiłem. No świetnie. Ja to zdechnę. Dobra, potka. Ale to mi, mi i tak wiele nie zmieniło. Ja wam powiadam, zaprzestańcie swych działań. No i uciekamy. Hop. Ja wiem, że ja znowu będę przy nich, ale może to jest taktyka. <laughs> Bić ich unikami. I dynamo. No te uniki nic nie robią. Ale beznadzieja. Ale trochę ich tam zatrzymuję, patrzcie. Oj. To będzie, to będzie dobre. O nie, o nie, znowu oni. Dobra. Potka, uciekamy. <laughs> Ja znowu nie żyję prawie. Zaraz nie będzie prawie. Czy tam był chleb? Czy coś takiego? Tu był chleb! Chleb tu jest! To ja biorę to i już nie zbieram nic innego. Zrobiłem jakąś misję tygodniową. Podróży nie dotykając podłoża. A, bo ja te uniki mam długie. No tak. Ale ten chlebek odnawia bardzo powoli. On odnawia chyba całe życie, ale po długim czasie. O nie, jakaś walka. Dobra, potka. Bum. Bum. No nie. Jezu, te upadki tyle obrażeń zdają. Ale ja dalej nie mogę tego chlebka wziąć nawet. O, jest owoc, owoc, owocek jest. A, obrażenia od upadku. Yy, kołczan otchłani mam lepszy? Nie mam lepszego. Hm.
No ja nie wierzę, że... Ile można spadać? Gdziekolwiek nie zrobię uniku, to spadam. Okej, to jest nie okej. No poważnie. Miałem już chleb. I dobił mnie jakiś mały endermite. Super. To ciągle muszę jakoś biegać, unikać, bo zaraz padnę. Dobra, jest potka, <laughs> ale ona nie regeneruje nawet full życia. Masakra. No tak, jeden gość potrafi mi tyle zjechać. I gdzie jest klucz? Ja tu przyszedłem właśnie po klucz. A go nie widzę. A, że on jest gdzieś tam na górze? Czemu? Czemu on jest tu, a nie tam w dalszej ścieżce? Beka będzie, jak ja to zaraz przejdę. Na ostatniej szansie przez większość poziomu. Ale nie, nie sądzę, żeby to miało szansę jakiekolwiek. O! Okej, to, to, to może być to. Bum, bum. Dobra, hop, hop, hop. Unik. Ziup. Ej, ładnie. Ładnie go to spowalnia. Panie. Te uniki dobrze spowalniają. Wybuch, małe obrażenia. Ale spowolnienie jest spoko. Powiem wam, zaczynam się powoli odnajdywać w tym zestawie. Jakoś. Powoli. Czyli unik, strzelaj. <laughs> Nie! No. Już unik chciałem robić, ale nie wyszło. No tak, z tym kołczanem otchłani wyjdzie to lepiej. No nie. To jestem po prostu tak papierowy i żadnego leczenia, nic. A, bo tam są podwójne obrażenia. Okej, to dużo wyjaśnia dosyć. Okej. To, to było bliskie. To było bliskie, dlatego ja uciekam. Oj. Elektryczność? Ciernie? Ciernie. Właśnie, ciernie i odbicie tutaj po prostu mnie rozwalą. No bo ja nie mam co zrobić wtedy praktycznie. Chyba biegać w kółko i czekać na potkę. Czy to znowu są ciernie te? O chłopie, za dużo was, za dużo, za dużo, za dużo. Nie możecie po prostu mnie zostawić? Czy coś? Może sobie odpuszczą. Chyba sobie odpuścili częściowo. O odpadku. Poważnie. Ej! Jeszcze go nie załatwiłem, a wy już się respicie. Dobra. Bum. Hop. Czemu on strzela w ścianę? Nie, ja to zdech... zaraz już będzie po mnie. Muszę ich spowolnić tym unik... Nie, nie mam uniku. Apokalipsa leci w dół do czwóreczki. Chociaż to i tak nie styknie. To dynamo w ogóle nic nie robi, bo ono jest tylko na pierwszym levelu, takie, także jest dosyć lamerskie. No idealnie musiałem wpaść w tamtą dziurę, tak?
Zaangażowanie i co tam? Leczenie sojuszników? Dobrze. Nie, reakcja łańcuchowa. Ej, nie załatwiłem go! Zostaw tam mnie jeszcze! Nie miałem gongu! Ale dosyć mocno te ich obrażenia, jak oni mnie zamkną. Masakra! Przydałbyś tu jeszcze akrobata, żeby te uniki robić częściej, bo to, że mogę zrobić wiele uników, to spoko, ale jak mam dłuższą walkę, to em, nie. O, podwójne obrażenia. Super. O chłopie, a żeby aż tak dużo was tu? No nie. Bum. Aj, no trzeba ich spowolnić, to ich bicie trzeba spowolnić, żeby nie bili tak dużo. Ale tu ich więcej się robi jeszcze. A ja jak odnawiam uniki, to jestem tak powolny, masakra jakaś. Jezu, ile ich tu jest. Oni się za szybko respią, ja nie, nie nadążam. Cała szkółka się zebrała. Ale można ich unikami bić, chyba że się skończą. Dobra, tych guzików nie klikam na razie, bo tu endermany będą. Grzybek. Jestem uwięziony. Dobra, już nie. Mogę sobie postrzelać. Uuu, dynamo było mocno naładowane. Okej, teraz jest źle. Jestem uwięziony. Tu trzeba jak w wieży używać, jakby doceniać każde życie. Ale za dużo was się tu respi, pany. Czemu? Bum. Niewidzialność. I to coś. I teraz po prostu nic nie robię. Teraz czekam. I się skończyli. Teraz guziczek. Nie pojawił się Enderman? Pojawił się dwa naraz? Od razu? Czekaj, potka mam zaraz. Dobra, potka i bum. Nie ma Endermanów? Teraz będą? Teraz będą. A ja mogę jej pominąć? Nie. Dobra, najpierw jednego. Na spokojnie. No weź się pojaw. Super. A, ja, a on spowolniony. On nic nie może zrobić, no patrzcie to. Teraz Cytadela. O nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Zaklęci. A ja mam ostatnią szansę. Nie mam leczenia żadnego. Nic. Bum. No pewnie, obrażenia od upadku. Znowu. Co jest? O, kresowa dzicz. I tutaj szmaragdy leczą cztery procent czy punkty życia. To jest. I mamy poszukiwacza. A jednocześnie mamy tylko jedno życie. No dobra, plus dwadzieścia. Ja nawet na plus dwadzieścia padnę, ja wam mówię. A to jest długi level, ja chyba nie chcę przechodzić całego. O, i na hita padają. To są punkty życia. Bez sensu. Dlaczego to nie mogą być procenty? Przecież to ma sens chyba tylko na domyślnym. A kto na domyślnym gra w codzienne próby? Mało kto. A równie dobrze mogłem też użyć moda, żeby po prostu każda miejscówka była ciemna i miała tło z endu. Elektryczność i szybki atak. Okej, to ja zrobię szybką ucieczkę. A, daleko sobie nie ucieknę. Dobra, potka. Hop, pum. Ej, no to nakłada na mnie dotknięcie otchłaniu. Więc oni mocno będą bić. Pum, pum.
Nice. No i znowu nie mam życia, ale ja nie czekam. Lecę dalej. Jak na razie jest stabilnie. A mogę się tak przedrzeć przez to? Mogę. No plus dwadzieścia. Więc jakby, hmm. Ale i tak obrywam mocno. W sensie jakby jak się nie regeneruje, to widać, że obrywam. Wcześniej to się traciło pół życia na hita i było ok. Teraz tracę jedną dziesiątą i jest problem. Czemu ta pelerynka jest teraz taka rozmyta? Co jest? Halo? Nie chcę rozmytej peleryny. Czemu ona jest rozmyta? Wszystkie są ok. Ale ta jest jakaś rozmyta. Może chodzi o to, że w Endzie jest jakieś dziwne światło. No patrzcie, tutaj też jest taka jakaś rozmyta. Dowódca! Biorę chleb i można lecieć. Chleb jest potęgą. Pamiętajcie, dzieci. Nikomu nie oddawać. Okej, tu jakiś mróz jest, to mi się nie podoba. Tych wezmę za... A, on już leży. Wow. Kolejny. Tutaj. Koniec gry. Ej, nie widzę misji tygodniowych. A jestem podłączony do neta. A co? Co w ogóle się dzieje? Ale ukończyłem jakąś misję. Ale ich nie widzę. Co się dzieje? Nie rozumiem. Dobra, także jak widać bez leczenia jest dosyć duży problem i bez redukcji obrażeń też jest dosyć duży problem. Jakby całkiem ciekawe były te uniki, to że to wybucha i spowalnia bardzo przeciwników. To jest ciekawe i jednak no potrzebujesz leczyć się tak bez przerwy, bo inaczej klops. Ale tak, w tym odcinku to było na tyle, mam nadzieję, że się podobało, do zobaczenia i siemka.